Witam widzowie. Jak zapewne wiecie, skończyłem z grą Brawl Stars w ogóle nagrywać i w nią grać dobre kilka miesięcy temu, już zaraz będzie kilkanaście, no jeszcze przed wakacjami zeszłego roku. Zauważyłem, że dzieje się coś dziwnego i chciałbym móc temu jakoś zapobiec, jednak nie widzę jakiejś opcji. Otóż słyszałem, że gra Brawl Stars jest totalnie niszczona przez twórców. Słyszałem rzecz, która jest naprawdę najbardziej tragiczną, jaka mogła usłyszeć ta gra i wszyscy twórcy nagrywający z niej odcinki, a mianowicie gra już pewnie jakiś czas temu, ale usunęła skrzynki całkowicie. Nie mam pojęcia, jak ta gra może funkcjonować bez skrzynek, ale dzisiaj to sprawdzimy i ocenię sam, czy to jest upadek tej gry. Na pierwszy rzut oka myślę, że można to tak ocenić. No ale cóż, lećmy sprawdzić to w grze. Widzę, że mamy nowy świąteczny ekran wczytywania i tak, słuchajcie, nie da się ukryć, że grałem. Grałem, ale bardzo niewiele. Uwierzcie mi, że w ciągu ostatniego pół roku przegrałem w tej grze może dwie godziny łącznie. Mamy jakiś nowy sezon, chyba jest od bardzo niedawna, wydaje mi się, że nawet od tygodnia. I jak widzicie, grałem na tyle, że brakuje mi bardzo mało punktów do wbicia legendy Chestera. I właśnie, dlaczego punktów? Sami wiecie pewnie, bo widzieliście, gra została totalnie oczyszczona z tak zwanych, wiecie, skrzynek. Nie wiem, co ja kupiłem w tym momencie. Mam nadzieję, że nic, tylko odebrałem za darmo. Oby tak było, bo ta gra strasznie laguje. Bardzo ładne skiny doszły, no nie powiem. Ale że nie ma żadnych skrzynek? To bardzo dziwne. Dodali też nowe profilowe na szczęście. Mam naj- jedno z najrzadszych, a mianowicie za pierwszy rok grania w tą grę. No i ogólnie zobaczymy, bo nie wydaje mi się, że to jest jakoś bardzo pożyteczne, co zrobili dla tej gry. Mogę odblokować za niedługo, ale wolę jeszcze chwilę wbić te punkty. Mam nadzieję, że dzisiaj odblokujemy tą legendę, ale wydaje mi się, że dla wszystkich twórców nagrywających tylko Brawl Stars był to ogromny cios, że odjęli skrzynki, ponieważ jeszcze wtedy, kiedy dodali tego Omega Boxa na chwilę, muszę wam pokazać jedną giga rzecz, która się stała, bo wtedy na szybko otwierałem pewnego Mega Boxa, jak był ten event, i słuchajcie, wtedy z Omega Boxa na swoim chyba drugim koncie trafiłem osiem. I trafiłem gadżet do Baza, potem chromatyka i potem drugiego chromatyka. I wszystko to z jednej skrzynki, więc ósemka wydaje mi się być naprawdę potężną rzeczą. No, więc chciałem wam pokazać tylko, że mam na to dowody. Dodatkowo teraz ulepszania muszą być przy użyciu jakichś punktów mocy dziwnych, więc nie można tego robić jedynie przy użyciu hajsu. Ale lećmy zobaczyć, jak zmienił się gameplay. Ja se porobię na szybciutko jakieś misje, żeby, słuchajcie, jak najszybciej odblokować tą legendę. Jak widzę, słuchajcie, skrzynki przez chwilę, przez ułamek sekundy widziałem, że skrzynki mają y, więcej niż zawsze tych obrażeń. Zawsze miałem maksymalnie sześć tysięcy, no to w tym momencie mają ich dużo więcej. Już tak szybko wielkie starcie? Okej, nie spodziewałem się. Patrzcie, tam ma sześć i pół tysiąca, giga dziwne, co nie? Tam jest jakiś ziomeczek, to szybko do wyjaśnienia. No i wygraliśmy pierwszą rundę. Jestem ciekaw, jak to wygląda na, słuchajcie, innych kontach, gdzie, yy, bo mi brakuje, nie da się ukryć, yy, do wszystkich postaci te, tej jednej legendy. Jeszcze jakichś dwóch chromatyków, ale to przez to, że nie grałem. Ups, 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 bardzo źle. Dałem się podjechać jak frajer. No ale dobra, trzeba wszystko tutaj ogarnąć. Pogram sobie chwileczkę po placement, żeby zrobić jak najwięcej tych misji. Nie wiem, jakim cudem zabiłem jakiegoś Barleya. Chyba umarł w strefie, ale no nie wygram tego, ale mnie zjumpscarował chłop. Trzeba jak najszybciej, widzowie, po prostu porobić te misje, żeby mieć tych punktów tyle, żebym mógł sobie wykupić tą legendę za gemy. Ale bez skrzynek to już nie jest ta gra. Już pewnie widzieliście, ale dawno temu już dodali graffiti do gry. No na razie nie mu- muszę przyznać, że rozgrywka układa się po mojej myśli. Nie jest wcale tak tragicznie, jakbym przypuszczał. No ale robimy misję i to bardzo szybko, więc bardzo prawilnie. I wbiliśmy, słuchajcie, różne nagrody, co nas najbardziej interesuje to ta na końcu. Mamy coraz więcej tego. Możemy kupić za dwadzieścia pięć gemów i chyba to zrobię w tym momencie. Mamy, słuchajcie, ostatnią legendę. Normalnie bym trafił ze skrzynki i miał niesamowitą reakcję, ale przez to teraz w ogóle nie ma emocji. Następna do odblokowania jest karta mityczna Grey. Nie wiem, czemu wyświetlił mi się najpierw legenda. Pewnie powinna być na końcu. Ale cóż, ta gra nie jest zrozumiała. Więc patrzcie, jak teraz wygląda sytuacja. Mam strasznie dużo nowych zadymiarzy niepowbijanych nawet na dziesiątą rangę. No i nie mam jednego mityka i trzech chromatyków, z czego tego nawet nie widziałem. Nie wiem pojęcia, co to jest. No ale musimy sobie koniecznie pograć teraz Chesterem. Widzę, że im więcej zada- obrażeń zadajemy w krótkim czasie, tym więcej on chyba zadaje, nie? Chyba że to zależy od odległości. Nie, nie, po prostu on strzela najpierw jedną, potem dwoma, potem trzema. Czyli dość fajna. Co jest jego superką? Wydaje mi się, że jakiś taki meteor, czy, czy co to jest? Tutaj się traci obrażenia? Nie mam pojęcia, trzeba to będzie przetestować na czymś. Z czym na pewno zaraz wygramy, bo oczywiście to jest runda pierwszej rangi, więc ta Jessie jest do wyjaśnienia w parę chwil. No i co robimy w tym momencie? Yy, teraz się zmieniła superka, nie mam pojęcia, jak to się stało. Wygraliśmy na farcie, ale on ma jakieś różne superki, czy o co chodzi? Patrzcie, on ma zupełnie inne te superki. To ta go nie unieruchamia teraz. Cały czas jakieś inne superki ma. Teraz będzie chyba jeszcze inna. Ciekawe, ile on ich ma. Teraz jest wybuch jakiś. To akurat możemy wywnioskować z ikonki. Trzeba to przetestować na tym ośmiobitowcu. No potężne, potężne. Ale ile on ich ma? pięć, dziesięć, trzydzieści osiem czy ile? Dobra, może jeszcze uda się coś na tym typie przetestować. To jest jakieś coś fajnego, czy... A takie coś, co mu po prostu obrażenia zadaje. No to e, ciekawie tutaj się postarali. Chyba wszystkie możliwe superki mu dali. Teraz zagramy sobie na duosach, żeby Oczywiście przy okazji robić jakieś misje. Strasznie dużo się tutaj dzieje w tym momencie. Zaraz zdedam chyba. Na szczęście nie, ale no wszyscy wyjaśnieni w bardzo krótkim czasie. Cieszę się przynajmniej, że nie jest to kolejna karta, która musi nawalać nie wiadomo ile w skrzynkę, żeby ją rozwalić. Tylko prosto trzy hity i leży. Tutaj ziomek wszystkich wyjaśnia. No i tutaj na razie wszystkie misje porobione. Zaraz może wbiję pierwszy Pierwszy raz dwadzieścia... Ja nigdy nie miałem dwudziestu pięciu tysięcy pucharków, czy mi się zdaje? Ty no, mam w tym momencie największą liczbę pucharów, jaką kiedykolwiek miałem, więc ciekawie. Pewnie to przez to, że odkąd odszedłem od gry, doszło do gry jakieś dziesięć postaci. Jest w tym momencie sześćdziesiąt cztery. Ja mam sześćdziesiąt, no ale jak mogłoby być inaczej? Zobaczymy jeszcze, jak ziomeczek się sprawuje na zadymie. No tutaj ziomki odwalają taką manianę, że szkoda gadać. Ten to się nie pierdzieli, nie będzie tutaj trickshotował. Ja jak widać też chyba z formy wyszedłem, no ale jeszcze nie jest tak tragicznie. Dobra, może teraz się uda, patrzcie to. Ależ idealnie wydymany chłop został. No jednak coś tam zawsze zostają umiejętności. Aha, chłop rozwalił ściankę, więc nie miałem teraz jak dokończyć trickshota. No ale chodzi o to oczywiście, żeby wygrywać. Ale ta, jak dla mnie beznadziejny ruch ze strony tej gry, że pousuwali wszystkie skrzynki, bo to naprawdę fatalnie, fatalne co mogli zrobić. No i łatwo, słuchajcie, wygrywamy ten meczyk. Nie no ludzie, oni są tak dominowani genetycznie, że szkoda gadać. To jest po prostu zbyt proste, no. No i myślę, że bardzo ładnie. I zauważyłem też, słuchajcie, że w ogóle nie ma już skrzynek na Alei Pucharów. Zrobili nagrody co dwieście mniej więcej, czy tam to sto czasami. No i są to same te punkty, monety, no więc troszkę frajersko, tak szczerze. A tutaj mam chromatyczne kredyty, za które można kupić sobie jakąś postać. No ale mnie jeszcze zdecydowanie na to nie stać. Polecę jeszcze sprawdzić, co dzieje się na innych kontach, czyli moim drugim, no oraz trzech kont widzów. Mam nadzieję, że większość pamięta, co tutaj się odwalało przed paroma miesiącami. Naprawdę giga fajne rzeczy się tu działy. Widać, że na tym koncie nie byłem już od dawna, można to zauważyć. Ja na razie zbieram do jakiegoś epika, którego pewnie bym szybciutko trafił ze skrzynki, jakby miał. No ale jakie niesamowite openingi się tutaj odwalały. Widzę, że tutaj widz trafił już tego mytika, którego nie mam nawet na swoim głównym koncie, więc trzeba nim zagrać koniecznie. Nie mam pojęcia, co on robi, tak szczerze, ale wydaje się być super, turbo słaby. Znaczy jakby na razie porobiłem typa, ale to nie wszystko, nie? Nie wiedziałem, że on się teleportuje. No myślałem, że czymś rzucę w chłopa, ale jak widać nie. On takie dziwne zostawia te ślady po swoim tym. Giga dziwny ma ten. Ale chłop został wyjaśniony tą superką, to było piękne. No niestety, tylko drugie miejsce. No ale i tak muszę przyznać, że postacią się gra całkiem spoko. Nie no, ta legenda jest za mocna, co trafiłem przed chwilą. Nie ma szans, żeby ją pokonać. Tutaj widać kolejny widz zbiera na Emz i jest już bliżej niż dalej. No dobra, myślę, że to jest dobry moment na zakończenie odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Według mnie e, gra naprawdę zeszła na psy swoją decyzją o wycofaniu totalnie skrzynek. No naprawdę tragedia dla wielu graczy wieloletnich, myślę. No i myślę, że coraz więcej osób będzie odchodzić z tej gry, jeśli czegoś nie zmienią, bo bez skrzynek to nie jest to samo. Naprawdę. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.